O, Piotrze, ty również działasz w organizacjach pozarządowych i w organizacjach charytatywnych.
Działam, działam. No, działam.
Chciałbyś może coś powiedzieć na więcej na ten temat? Czy to jest związane z twoimi zainteresowaniami, czy to jest bardziej jakąś twoją potrzebą, jako powiedzmy tutaj prawnika, jako radcy prawnego, do jednak e, takiego większego działania, do e, zrzeszania się i do...
To ja może powiem, powiem w ten sposób, że yy, tak idąc za...
Mhm.
Yy, w krajach anglosaskich, generalnie też, też w, czy w Stanach Zjednoczonych na przykład, no to są kraje anglosaskie, tak?
To oczywiście.
No w krajach anglosaskich generalnie panuje takie przekonanie, że prawnik powinien jaką część swojej pracy wykonywać bezpłatnie.
Pro bono.
Pro bono, pro bono publico, pro bono, na rzecz właśnie potrzebujących, czy rzecz, na, na rzecz właśnie organizacji społecznych. No i ja idąc za tym przykładem również staram się pomagać. Akurat jestem członkiem Stowarzyszenia Rotary, klub w Gdyni. I tam zajmujemy się różnymi inicjatywami, które mają zamiar pomagać właśnie osobom potrzebującym. Między innymi również klub Rotary Gdynia zajmował się pozyskiwaniem funduszy na rzecz makiet, które stoją w Gdyni.
Mhm.
Pewnie kojarzysz, one tam są w pobliżu Sea Towers.
Mhm.
To był, to był taki program związany z badaniem, żeby osoby niewidome mogły um, sprawdzić, jak w mniejszej skali te statki, um, czy też łódź podwodna mogą dla, dla tych osób wyglądać.
Piotrze, bo ty jesteś generalnie też takim oficjalnym lobbystą, nie takim zakulisowym, jakąś taką szarą eminencją, która gdzieś działa, nie wiadomo, jakieś dziwne powiązania, natomiast ty jesteś już takim oficjalnym, masz...
Tak, jeżeli biorę udział na przykład w opiniowaniu aktów prawnych, bo zdarzyło mi się, że na, na, na zlecenie organizacji społecznej zajmowałem się opiniowaniem takiego aktu prawnego, zdarzało mi się kontaktować z, z ministerstwami, to jednak uważam, że warto jako prawnik wpisać się do tego rejestru osób wykonujących, a to wystarczy się zarejestrować w rejestrze właśnie osób zajmujących się zawodowo działalnością lobbyingową.
Mhm. Właśnie, jak zostać takim lobbystą?
Nie jest to proste, bo, bo chodzi po prostu o zgłoszenie, o opłacenie tego wniosku i jest się wpisywanym na taką listę.
Mhm.
Dzięki temu można łatwiej uzyskać akredytację do tego, żeby pojawić się na przykład w Sejmie, jakby przechodzić przez tą całą procedurę, to znaczy jeżeli chcesz się skontaktować z politykiem, jeżeli chcesz porozmawiać na temat danego aktu prawnego bezpośrednio, zaprezentować jakie zmiany, działając w imieniu jakiejś organizacji, tak?
Mhm.
Czyli, czyli tak jak jest ten, w tym całym procesie chodzi o to, że jest znany ten podmiot, jest znane są jego interesy, jest znana osoba, która w imieniu tej organizacji występuje i jakby to pomaga transparentności w, tej, w tym całym procesie legislacyjnym.
Mhm. Mhm.
I uważam, że to jest potrzebne, mimo że to nie jest szeroko stosowane. No bo jednak bardzo trudno jest rozdzielić analizę prawną danego aktu, rozmowę z organami na temat tego, że, że no bo mamy ten cały proces legislacyjny, przecież można składać opinię do aktów nie będąc wpisanym do tego rejestru.
Mhm. No oczywiście, jako konsultacje społeczne mamy tutaj, nie?
No dokładnie, ale można i nawet jako obywatel zgłosić zastrzeżenia.
Tak.
Zatem tu się zaciera pewna granica. Ja uważam jednak, żeby wykonywać taką działalność no, profesjonalnie, to warto być w tym rejestrze, warto zapoznać się z taką procedurą. Ja osobiście jeszcze w Sejmie nie byłem, nie miałem takiego zlecenia, natomiast, natomiast opiniowałem akt prawny i między innymi takim aktem prawnym, znaczy no, projektem, które dotyczyło wymagań, jakie stawia się gabinetom kosmetycznym, zakładom fryzjerskim, zakładom tatuażu.
Mhm. Mhm.
Ja opiniowałem ten projekt rozporządzenia. On zakłada de facto niszczenie branży w części beauty w zakresie wysp w galeriach handlowych.
Okej.
Chodzi o wyspy stylizowania paznokci, bo tam zostało wskazane w tym rozporządzeniu, że nie dość, że, że nie można prowadzić tej działalności, gdy jest ogólnodostępny ciąg pieszy.
Mhm.
To tak prostymi słowami.
Mhm.
I to, i to generalnie właśnie się tyczy tych wysp, że no, no bo tam są ciągi piesze, tak, no i osoba siedzi i w tej wyspie siedzi stylistka, no i generalnie to wyłącza <laughs> możliwość prowadzenia takiego biznesu.
Wysp, no bo to on ciągnie pieszy, no tak. Mhm.
Jest kwestia związana też z obowiązkiem wytyczenia, jeżeli nie korzysta się z, z usług profesjonalnych, wytyczenia strefy sterylizacji profesjonalnej, tam jest określony metraż, to też w tych wyspach nie ma takiego metrażu.
No tak.
Dostęp do bieżącej wody, obowiązek przejścia szkoleń. Ten w ogóle obowiązek przejścia szkoleń jest dosyć no, taki wymagający, ponieważ na początku było, były proponowane kursy, które przechodzą osoby w sterylizatorniach oficjalnych medycznych.
Mhm.
Czy osobie, która styliz- sty- zajmuje się stylizowaniem paznokci, taki kurs jest potrzebny? No uważam, że nie, bo to jednak on tam trwa wiele lat, tam rok czy dwa lata. Kosztuje oczywiście, to jest też koszt, a jednak kosmetolodzy przechodzą krótsze te kursy. Zatem była propozycja, żeby te kursy były jakby dostosowane do tych kursów, które kosmetyczki i kosmetolodzy przechodzą.